Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Suwak, a oto przed wami drugi odcinek The Iron Cross i znajdujemy się w drugim poziomie o nazwie The Iron Cross dwa. Wysoce oryginalne. Tak, w każdym bądź razie jakiś gościu o pseudonimie Agent czterdzieści, który na nas się non-stop patrzy, co mnie przeraża. No zobaczcie, on się non-stop na nas patrzy, proszę. Chcę, żebyśmy poświęcili ośmiu ludzi, którzy są potrzebni do uwolnienia jakiego, jakiejś niewyobrażalnej mocy. Ale w każdym razie, razie tutaj mamy Koran, jakąś tanią grafikę z Google. W każdym bądź razie warto jest zapamiętać ten, ten kwadracik, który jest pod Five Pillars, czyli te pięć filarów, ten kolumn. Ten znaczek warto zapamiętać. Tak, i tutaj mamy ośmiu ludzi, których naprawdę trzeba będzie poświęcić. Nie patrzcie tak na mnie, ty zboczuchu. W każdym bądź razie trzeba będzie ich poświęcić i trzeba będzie je przesunąć na te jakby kratki, które mają na sobie właśnie ten znak z tego Koranu. Nie patrzcie tak na mnie. W każdym bądź razie tak trzeba będzie zrobić z ośmioma tymi osobami. I powiem wam tylko tyle, że oni się zachowują w pełni tak, jak rzeźby. Czyli całkowicie się nie ruszają. Czy rzeźby. No jak bloki do przesuwania. Nie ruszają się po prostu. Tak. Tak to będzie wyglądało. Jeszcze siedem razy. Teraz idziemy do drugiego człowieczka. I czy ja cię popchnę? Popchnę cię. Bo czasami da się je tylko popch-, yy, tych ludzi da się tylko popchnąć z jednej strony. Czasami da się je tylko pociąg-, ich pociągnąć z jednej strony. Czasami się da ich pociągnąć i popchnąć. Chyba jak się jest tyłem do, do nich, to da się ich popchnąć, pociągnąć. Wiecie, tam je, ich ciągnie za majty. No. Także matka Lary ma dosyć ciekawą misję. Takie straszne lagi są, bo ten efekt tak bardzo kradnie F P S-y, ten efekt tego wybuchu, że to jest jakaś masakra. Jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, to o matko.
Tak po prostu, tak po prostu poszło po F P S-ach, że o matko. Dobrze. Lara. Dobrze. Wszystko ciągnij z botu, z botu, z boku za majty. Taka wiecie, taka nowa moda. I tutaj mamy już ten znaczek. Ja staram się poczekać, aż płynność odzyska również film, żeby tak od razu nie lecieć, bo u mnie w grze to u mnie w grze, ale później musi się jeszcze w filmie wszystko unormować. Przynajmniej trochę. Także ja tam bacznie obserwuję na podgląd, czy nie ma straconych klatek na sekundę. No. Czasami da się ich tylko popchnąć z jednej strony, czasami da się ich tylko pociągnąć. Natomiast muszę powiedzieć, że jest to ciekawe. Muszę powiedzieć, że jest to ciekawe. Jest to całkiem interesujące. Wow, boż! Naprawdę, Mateusz. Yy, tak, Mateusz się tego przeraził. Wow, to jest gościu. Tak, zagadałem się, zagadałem się, a tu nagle taki wybuch. Co z tego, że przechodzę ten custom czwarty raz? Tak, czwarty. Najpierw za pierwszym razem, drugi na sto procent, a trzeci raz... Yy, nie, yy, pierwszy raz przechodziłem ten custom, żeby go po prostu przejść. Yy, drugi raz yy, przechodziłem go, żeby go ukończyć na sto procent. A trzeci raz, żeby tak sobie tak wszystko utrwalić, bo, bo chciało mi się po prostu jeszcze raz przejść ten custom. Pomimo tego, że są momenty, przez które go nie lubię, bo nie lubię horroro-, horrorowego klimatu, to i tak go przechodziłem, tak go już przechodzę czwarty raz. No bo czemu by nie? Tak. Poświęcamy tych ludzi w ogóle, tak. W ogóle to jakieś dr- samych drwali chyba poświęcamy, bo po prostu no jest to co najmniej ciekawe. Dziwne. I miejcie świadomość, że ten agent czterdzieści dalej się na nas lampi.
Patrzę, że to prima aprilis, nie? Nie ma żadnego artefaktu. Hehe. Jeszcze jest, ja już jestem jeden dzień po. I tak nagle z tyłka jakaś dziwna drabinka. Po czemu by nie? Taki musimy ogólnie teraz wejść do tego gościa. Nas nie zaprosi normalnie kręconymi schodami, tylko tak, po prostu. Mamy do niego wleźć. No i co? I on się oczywiście nas lampi.
I did as you asked. There was no reason to do that.
You have no idea, do you?
Idea about what?
Those two artifacts in your possession open the portal to the future, and yield enormous power. Nine sacrifices must be first made.
You're quite insane.
We'll see.
To jest błąd w tłumaczeniu, znaczy błąd w tłumaczeniu jest na walkthrough, bo w walkthrough jest napisane, że dobrze zobaczy, dobrze see, czyli jest W E L L, bez tego apostrofa pomiędzy W a L L. A tutaj jest właśnie we will see.
Where am I?
Wiesz, chyba to znaczy to samo. Ale well see. Dobrze zobaczymy. Dobrze patrzeć. Tak. W każdym bądź razie znajdujemy się ładnych parę lat po wojnie, bo około chyba tam pięćdziesięciu. Chyba. I ogólnie z, z tego meczetu zrobiła się dyskoteka. To jest jakiś klub w ogóle. I this is insane. I ta muzyka. Tak ona się patrzy na kałużę, którą trzeba wytrzeć. I tutaj mamy w ogóle na stole bilardowym mamy y, miotłę razem z wiadrem.
No.
Kurde, combine, ale nie z tym, tylko z tym. Dziękuję. I ła, wyczyściła. Teraz pociągnęliśmy tak jakby przewód, który był wcześniej pod elektrycznością i była taka łuża i tak dalej. Wiadomo. Ała. Ała. Jakby ktoś się... Jakby ktoś nie znał Magdy Gessler, to ona tak zrobiła i to mnie tak niesamowicie rozbawiło. Armia umarlaków, super. Tutaj umieszczamy gwiazdę Dawida w krzyżu.
Ja tutaj sobie zapiszę. Czarny diament umieszczamy.
Thank you for bringing my army of the undead to the real world. As you can see, there is no way I can be defeated now.
Someone has to defeat you, and I guess that has to be me. Back to the future we go.
Tak, i ona w ogóle tutaj sprowadziła tych w ogóle zombie, ale my wracamy z powrotem, zanim jeszcze on zamknie portal yy, i w ogóle i śmichy, chichy i w ogóle. Musimy go powstrzymać. I tu jest jak, jakaś barmanka.
Can I help? What year is it? nineteen ninety-three.
Are you okay?
I hope so. Well, I have someone after me.
Well, there may be something useful up in that disco ball if you can reach it.
Ona też mówi z jakimś dziwnym akcentem, a podobno dalej jesteśmy w Polsce, w ogóle meczet w Polsce. Uważaj, bo to zobaczę. Wow! Tak, tu są bugi. Z tą latarnią zresztą, z tym tutaj, tym czymś, tutaj tak zawieszone, to zresztą też są bugi. Mam nadzieję, że teraz się nie zdarzą, ale... Nie no, zdarzą się. Są bugi. Tak, wypadło z tej kuli dyskotekowej pewien plug. A w sumie... Wow, dobrze, dobrze, że to mi zabrało, bo już chciałem schodzić na dół. Naprawdę? Używamy. I taka smuga lasera przeszła przez tą armię zombie. I ogólnie wszystko zostało unicestwione. Matka Lary tym razem uratowała świat! Boż. Laser mnie dziurawił. I tutaj mamy ten krzyż. Żelazny. A jakże. Tak. I to jest podsumowanie e, poziomu.
Chyba to, co jest w tle, a właściwie nic, to chyba dobrze podsumowuje, co się w tym customie wydarzyło. Tak. A więc przechodzimy dalej. Brawa! Tak, zdobyliśmy wszystkie sekrety, to na pewno nie było łatwe, więc teraz możemy wybrać sposób naszej śmierci w ramach nagrody. I taki chamski uśmiech. Zdecydowanie. Na przykład możemy umrzeć od młota. Za każdym razem ten wybuch. Możemy umrzeć od elektryczności. Możemy umrzeć od dziwnego wybuchu. Możemy umrzeć od ognia. Powiem wam, że całkiem dziwne. Dziwne. Po prostu dziwne. Ja tutaj sobie zapiszę, żeby już potem nie latać z drugiego końca. Możemy zginąć od mieczy, które działają jak kolce. Rozumiem, wyobraźnia. Możemy zginąć od kolczastej kuli. Boskie, boskie. Więcej, więcej. Możemy zginąć przez utonięcie. Z dziwną schizą, bo oczywiście ekran cały się rusza. Co by było tego mało, że w ogóle topimy się nagle. Lub może nas przejechać ostrze. Boskie. Boskie, moi drodzy. Tak, to był strasznie dziwny bonus. Że tak strasznie, strasznie dziwny bonus. Ale to jest koniec tego customu. E, w ramach podsumowania powiem tak. E, fajne były, fajna była ta zagadka biblijna z tym Adamem i Ewą, Kainem, Ablem i tym Setem.
Fajny, fajny w ogóle pomysł, że matka Lary, a nie Lara, że druga wojna światowa, chociaż ja osobiście klimatów związanych z drugą wojną światową, takich typowo grobowcowych, to nie lubię, bo o jakichś w ogóle nazistach nieumarłych nie, nie, po prostu nie. Był tutaj klimat. Był tutaj klimat, którego ja nie lubię, ale doceniam, że rzeczywiście ten klimat działał. Klimat takiego ho- horroru czasami. E, To mi się podobało. E, Muzyka ta w tle jest taka bardzo śmieszkowa i w ogóle taka niezapowiadająca tak naprawdę, co tak naprawdę będzie się działo w tym customie. To mi się nawet podobało. E, Ogólnie odgłosy i dialogi, to wiadomo, to była mowa elektroniczna, więc chyba nie będę chyba tego za bardzo oceniał. Plus za to, że w ogóle całkiem fajny pomysł na fabułę został tutaj wprowadzony, także, yy, także mi się to podoba, yy, więc do jakości się nie będę czepiał, aczkolwiek czasami te krzyki z, brane z internetu są zbytnio przeraźliwe. Tak, tak uważam. Yy, dalej. Grafika. Yy, zacznę od czcionki, która yy, moim zdaniem jest trochę za cienka. Taki dziwny styl ma ta czcionka yy, w każdym bądź razie i jest trochę nieczytelna czasami. Yy, po drugie, yy, czasami tekstury są do siebie dopasowane, ale są słabej często rozdzielczości i czasami są użyte w miejscach w ogóle nieskładnych, tak jakby. I to szczególnie te witraże w kościele, one są takie brzydkie. No sorry, ale to jest po prostu jakieś... To nie jest cały witraż, to jest jakiś kawałek witraża. Chociaż szczerze też bym się nie cieszył, jakby na przykład kto... Hmm. No takie... Ten kościół w ogóle jakiś taki niewyględny był. To miasteczko jeszcze, jeszcze ujdzie. Wnętrze tego meczetu było co najmniej dziwne. W ogóle to, to nie wyglądało jak meczet, tylko jak jakiś... Jak coś u Magdaleny Marii Moniki, ten cosiek, co, co go tam zbudowała. Tak, tak mi się skojarzyło. <clears throat> Natomiast pomysł na fabułę był całkiem niezły. Trochę wykonanie pod względem graficznym trochę leżało. No i też fakt, że Wszystko musiało zagrać głos elektroniczny, ale jak mówię, jak mówiłem wcześniej, to pominę. No i czasami niepasująca grafika. Niektóre tekstury są dobrej rozdzielczości, niektóre są złej rozdzielczości, niektóre są wyraźne, niektóre są niewyraźne. No takie nie do końca to zostało postarane pod względem teksturowym. Natomiast, no i za dużo przesuwania bloków, ale to jest akurat, wiecie. No dobra. Yy, ale duży plus za klimat. Także ja się będę z wami żegnał. Był z wami Suwak. Do zobaczenia w kolejnych customach. Do zobaczenia. No i cześć.